CAD Transfer to kompleksowy zestaw funkcji do płynnej integracji plików DWG z modelami Revit. Funkcja Transfer Lines automatycznie przekształca linie CAD w natywne elementy Revit z zachowaniem preferowanych stylów. Natomiast funkcja Transfer Families precyzyjnie wstawia rodziny według definicji bloków w pliku DWG. Oszczędzasz czas na ręcznej konwersji i zachowujesz pełną spójność projektu podczas migracji z CAD do BIM. Mamy tutaj podlinkowany rysunek szafy w pliku DWG. Wybieramy funkcję Transfer Lines z narzędzia CAD Transfer. Klikamy na przycisk Select Link, a następnie wskazujemy rysunek szafy. Teraz wybieramy typ linii, której użyjemy do wykonania operacji i zatwierdzamy przyciskiem Transfer. Widzimy na ekranie komunikat o poprawnym wykonaniu zadania. Przejdźmy teraz do Manage Links i odłączmy nasz link do rysunku szafy w postaci pliku DWG. Zobaczcie rezultat. Wszystko zostało precyzyjnie przeniesione z pliku DWG bezpośrednio na rysunkowy rzut Revit. To właśnie efektywność, którą zapewnia CAD Transfer. Mamy tutaj podlinkowany rysunek z pliku DWG, który zawiera oprawy oświetleniowe w postaci bloków. Wybieramy funkcję Transfer Families z narzędzia CAD Transfer. Klikam Select Link DWG, a następnie wskazuję odpowiedni link. Następnym krokiem jest wybór bloków ze wskazanego linku. Tu widzimy jeden blok, ale może być ich więcej. Dokonajmy teraz kalibracji wybranych bloków z wstawianym elementem w Revit. Bloki na rysunku CAD mają punkt wstawienia w tym miejscu, a my chcemy, aby nasze oprawy w Revit wstawiały się na środku. Wskazujemy więc nowy punkt wstawienia, który zostanie automatycznie skalibrowany przez program. Teraz wyszukajmy rodzinę opraw w Revit, która zostanie wstawiona. Wybieramy poziom odniesienia oraz wysokość automatycznie wstawianego elementu oprawy oświetleniowej. Wpisujemy wartość 2,2 metra i klikamy przycisk Transfer. Zamykamy komunikat o poprawnym wstawieniu i przyglądamy się wynikowi. Jak widać, otrzymaliśmy wstawienie dokładnie w wybranym punkcie, na żądanej wysokości 2,2 metra. Warto zwrócić uwagę na automatyczne obracanie, dzięki któremu wszystko jest już dopasowane.